Aby automatyczne odkamienianie działało poprawnie, przed pierwszym użyciem ustaw poziom twardości wody. Zanurz przez sekundę pasek testowy pod bieżącą wodą. Minutę później możesz ustawić odpowiedni poziom twardości wody zgodnie z instrukcjami. Aby zaprogramować urządzenie, naciśnij jednocześnie przyciski odkamieniania i zasilania. Przyciskaj je, aż włączy się kontrolka odkamienianie. Wskaźnik zbiornika na wodę błyska 10 razy, ponieważ został ustawiony fabrycznie na poziomie 10. Aby to zmienić, wciśnij odpowiednią ilość razy przycisk odkamienianie. FashionMaster automatycznie zapisze poziom twardości po wyłączeniu.